Zdjąć pokrywę drukarki. Ze zwijacza wyjąć szpulę z nawiniętym papierem i oderwać pozostałą część papieru.
Nawiniętą rolkę wydrukowanych kopii zsuwamy za szpulki zwijacza.
Podnieść dźwignię docisku głowicy termicznej. Wysunąć ręcznie resztkę papieru z mechanizmu. Opuścić dźwignię docisku głowicy termicznej. Początek nowej taśmy papierowej wprowadzić do szczeliny mechanizmu drukującego. Umieścić nową rolkę w rozwijaczu. Podnieść dźwignię docisku głowicy termicznej. Wysunąć ręcznie około dziesięć centymetrów papieru. Końcówkę taśmy papierowej zagiąć i wsunąć do szczeliny szpulki. Założyć szpulkę do zwijacza, odchylając sprężysty zaczep. Wsunąć papier, naciskając klawisz Shift oraz Paper Feed. Opuścić dźwignię docisku głowicy termicznej. Zamknąć pokrywę.